Z nami trener zespołu gości pan Henning Berg oraz tłumacz pan Jan Trawiński, Szkoła Języków Obcych Enjoy. Szanowni Państwo, oddaję głos trenerowi. Coach, it's time for you.
Yes, of course, very disappointed to lose a game like this because when there was 11 on each team, we had complete control.
Byłem bardzo rozczarowany tą porażką, bo gdy w obu drużynach było po 11 zawodników, no, panowaliśmy nad tym, co działo się na boisku.
And the only thing we missed in that time was to a little bit more quality in the final third, to create chances, more chances, and to the final ball into the box to score more goals or to score goals.
Nie udawało nam się tylko wykorzystywać tych szans, które mieliśmy, no i sprawić, żeby piłka znalazła się w końcu w siatce.
And of course, the sending off changed the game completely when they score a goal on the free kick as well. And we had to chase it, and we did not defend well for the second goal. If we had done, we would have got a point today.
No cóż, i po czerwonej kartce musieliśmy się bronić. Nie robiliśmy tego zbyt dobrze, co było widać przy drugiej bramce. Gdyby nie ta druga bramka, to pewnie udałoby nam się dzisiaj w Poznaniu zdobyć punkt.
Yes.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Na sali znajduje się mikrofon. Proszę z niego korzystać, proszę się przedstawić i podać nazwę redakcji.
Radosław Nawrot, Gazeta Wyborcza. Mam pytanie, na ile pan za wynik tego meczu będzie obarczał Arkadiusza Malarza?
How much do you blame the goalkeeper for the result of this game?
Well, in football, people make mistakes. Players is normal.
To normalne, że w futbolu zawodnicy popełniają błędy.
Sometimes a player makes mistakes. Sometimes coaches make mistakes. They're only human beings and no robots and no machines. So to take away mistakes in the game of football is impossible.
No cóż, zawodnicy popełniają błędy, czasami trenerzy popełniają błędy, to tylko ludzie, to nie maszyny, nie roboty i trudno, aby futbol istniał bez takich błędów.
Kolejne pytanie? Rozumiem, że nie ma pytań do trenera Berga. Proszę, jest.
Jakub Żurowski, LoveFootball.pl. Panie trenerze, w przerwie Michał Kucharczyk powiedział, że Legia dzisiaj tylko może, a Lech musi. Czy to rzeczywiście było podejście pańskiego zespołu do dzisiejszego spotkania?
At halftime, Kucharczyk told me that today Legia may win, but Lech must win. Was that the attitude of your team today?
No. I think if you look at the game, it's difficult to see which team who must win and which team who would like to win.
Jeżeli pan patrzył na grę, na przebieg meczu, to trudno było zobaczyć, który z tych zespołów musiał wygrać, a który mógł tylko wygrać.
I think our defensive play, 11 against 11, was super. I think our attacking play was offensive, was looking to play, to keep the ball, to attack Lech, and we played a good game up until the sending off.
Uważam, że nasza gra w obronie była dobra, w ataku też radziliśmy sobie nieźle, zawodnicy trzymali piłkę i właściwie do tego momentu, kiedy bramkarz otrzymał czerwoną kartkę, radziliśmy sobie dobrze.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Tak, proszę bardzo.
Jan Kałucki, Polskie Radio. Panie trenerze, mam pytanie, w jakim stanie jest noga Michała Żyry, bo w telewizji ta kontuzja wyglądała fatalnie.
What can you tell us about Żyro's leg?
Yes.
Because it looked very bad on television.
Yeah, we don't know yet with Żyro. We think he twisted his ankle, and we'll see. Hopefully he'll be okay. But he's in the Polish squad and the team for the game against Ireland, but it's a little bit too early to say.
Jeszcze za wcześnie, żeby powiedzieć, nie wiemy dokładnie. Wydaje się, że skręcił sobie kostkę. No, wiem, że jest w reprezentacji Polski na mecz z Irlandią, ale jeszcze za wcześnie, żeby powiedzieć, co dalej.
Rozumiem, że to ostatnie pytanie do trenera Berga, także dziękujemy za moment. Druga część konferencji.